Dzisiejsze spotkanie jest kluczowe, jeżeli chodzi o pewne podsumowanie tego, co dzieje się w opolskim sporcie, ale też spojrzenie na nowy rok kalendarzowy. To coroczne zebranie z przede wszystkim prezesami okręgowych związków sportowych. Przedstawiamy im, jak wygląda finansowanie ze strony samorządu województwa. W tym roku rekordowe, bo ponad 17 milionów złotych, wzrost ponad 7 milionów w stosunku do poprzedniego roku. To są większe środki na konkursy. Ja ogromnie się cieszę, że udało się zwiększyć środki na stypendia dla najlepszych sportowców, bo to kwota miliona złotych, ale też chcemy porozmawiać ze związkami o kondycji poszczególnych dyscyplin, bo z poziomu samorządu województwa widzimy, że w niektórych dyscyplinach pomimo systematycznego wzrostu finansowania poszczególne dyscypliny mniej punktują w sporcie młodzieżowym, mniej przywożą medali z Mistrzostw Polski, Mistrzostw Europy, więc to spotkanie ma też taki charakter niedyscyplinujący, ale przede wszystkim informujący, abyśmy w gronie wszystkich klubów, wszystkich okręgowych związków sportowych, całego środowiska sportowego poznali bolączki i problemy z poszczególnych dyscyplin, bo to czasami takie w sporcie te wyniki nie zawsze idą proporcjonalnie do środków finansowych, ale czasami problem jest związany z zawodnikami, szkoleniowcami, trenerami. Dzisiaj mam nadzieję, że odpowiemy sobie na wszystkie bolączki i problemy opolskiego sportu, tak abyśmy w ten nowy 2025 rok, który już pierwszy kwartał nam się kończy, mogli ewentualnie skorygować nasze działania, tak aby przyniosło to lepsze wyniki i większą ilość medalistów na koniec 2025 roku.